Dzisiaj inzoi. W końcu mamy film z rozgrywki w inzoi. Nie będziemy tworzyć żadnej postaci, bo postać jest już tutaj stworzona. Ale może na początku powiem wam, o co to będzie za rozgrywka. Bo to nie będzie normalna rozgrywka z odkrywaniem świata i funkcji. To też, ale wiecie, jak bardzo lubię grać biedakami wszelkiego rodzaju. Więc dzisiaj zobaczymy, na ile inzoi pozwala nam mieszkać na ulicy. Zobaczymy, czy da się tutaj zarabiać jakieś drobne chociaż pieniądze, żeby dało się przeżyć, czy można coś... O, co tu się dzieje? Czy można coś jeść? No tak, early access to jakieś te, tego typu błędy mogą się, mogą się zdarzać. Wiadomo, jak to jest. Napiszcie mi w ogóle, czy macie tą grę, czy planujecie kupić. Ale może na początku przedstawię, kim my w ogóle będziemy grać. Tutaj mam ładną sobie Zojkę stworzyłam. Jak to się nazywasz? Taylor Smith. Prawie jak Taylor Swift. <laughs> To jest wylosowane imię i nazwisko. A nawet nie zwróciłam uwagi, jak ją nazywałam. Co tutaj się pojawia? Już z kimś gadasz. O, ktoś cię już chyba nie lubi? O, nie lubią cię! Jak to? Sejunku. Ej, nie umiem czytać tych nazw. Wydział Opieki Społecznej. Powiadomienie o wsparciu społecznym. Zostałeś wybrany jako potencjalny odbiorca tymczasowego wsparcia społecznego. Nie, ja nie chcę żadnych pieniędzy. Dwa tysiące dostałam. Ja nie chcę. Już i tak musiałam się pieniędzy pozbywać. Ja nie chcę pomocy społecznej. Ja chcę żyć na ulicy. Właśnie, bo z tych trzech wszystkich otoczeń, bo tam są trzy otoczenia, ale jedno jest nadal niedostępne. Wybrałam to takie z miastem, bo <laughs> wiadomo, miasto, im większe miasto, tym więcej bezdomnych. Jakieś takie dziwne. Niby dużo miast, w sensie miast, domów, a ludzie nie mają gdzie mieszkać. Ale tak na, ra- na razie to, to jest nasz dom, to jest parcela, na której mieszka <laughs> nasz, nasza simka. Tutaj jest przystanek autobusowy z ławeczką, jakieś, nie wiem, drewno położyłam. Ja tutaj miało być, miało służyć za gazety, na których ona by siedziała. Idź do domu, zadzwoń. Gdzie możesz zadzwonić? Do tego typa? A zadzwoń do niego. Ma tutaj sobie budkę telefoniczną, fontannę, jakieś <laughs> piaski na betonie. Toaletę. Ej, a ja w ogóle zostawiłam tą toaletę deskami. Jaka randka? A i tak, patrzcie, <laughs> tutaj się pozbywałam wszystkich pieniędzy. I widzę, że tutaj też będę musiała się jeszcze tych dwóch tysięcy pozbyć. Co ja mam tutaj jeszcze kupić takiego? Znak bibimbap, na pewno to nam się przyda. To jest niezbędny element otoczenia każdego domu. Ale tak najlepiej z pięćdziesiąt. Nie znam jeszcze, nie jestem świadoma tego, że są tutaj kody na usuwanie pieniędzy. Wiem, że można sobie dodać pieniądze jednym przyciskiem, <laughs> ale ja nie będę tego robić. O nie, nie, nie. O, nawet usunęłam. Czekaj, to ja chcę mieć równe zero, żeby było pięć, pięć simoleonów. Powie, powiedzmy, że wyżebrała od kogoś. Te pięć to mogę Przyjąć. Właśnie, bo ja przygotowując się do tej <laughs> rozgrywki, żeby wa- z wami tutaj wszystko na żywo odkrywać, to ja nie oglądałam praktycznie żadnych filmów z rozgrywki. Wiem, że są tutaj po prostu menele, tacy żebracy, którzy mają sobie słoiczki z pieniędzmi. Ja bym bardzo chciała odkryć, jak to się robi. Czy moja Zojka też może sobie siedzieć na ulicy i żebrać? Bo to by było super. Przywitaj energetycznie. Rozwinięto umiejętność retoryka na poziom pierwszy. Ty będziesz mogła <laughs> skorzystać z tej toalety, jak tutaj te belki stoją? Tuptasz tu? Gdzie ona jest? Którędy ty szłaś? Ty byłaś w ogóle chyba gdzie indziej. Aha, nie może przejść, czyli, czyli trzeba przestawić te belki. Uuu, ktoś tam nam chodzi. Kto to jest? Zaraz trzeba będzie się mu przyjrzeć. Może to nasz przyszły mąż, który nam da pieniądze. Dobra, teraz pewnie będzie mogła skorzystać, to sobie idź użyj. Raczej prysznica tam nie będzie mogła. Skąd te pieniądze znowu? Nie! Nie będę więcej tych rzeczy kupowała, nie chcę. Jak on tu przeszedł? Gość normalnie świnka chudzinka. Weź przywitaj go. Pomów o znaczeniu zdrowia psychicznego. Ważny temat. Gdzie ta moja? Właśnie, bo można tutaj... O! Dokładnie. Widok kamery zmienić, żeby to było takie, że to ja steruję tą simką.
Kajoli Mayoli. Rabi Titi Babu.
I chyba można też chodzić, tak! A biec się da? Da się, też na shifcie. Jak w sumie w większości tego typu gier. A i mogę tak się kierować. Auto mogę ukraść? Mogę ukraść? Nie można wsiąść, ale dlaczego? Bankomat! Działanie karmiczne. Przekaż datek. Przekaż datek, pozbędziesz się trochę pieniędzy. Nie, ja chcę... Wiem, że można tutaj kraść pieniądze, ale ja bym... Gdzie to było? Dowon. Ulica, edytowalne. Jak to się wchodziło w mapę? No to tu właśnie bym chciała mieć wszystko mniej więcej na średnim poziomie, żeby nie było ani bardzo źle, ani bardzo dobrze. Można go zbesztać. Dawaj. Przerwa reklamowa. Zapraszam na mój kanwas, gdzie możecie znaleźć takie osobliwości jak Igor Gwiazda, typa z Wattpada, fajną różową e, Zojkę, i jakąś leśną, i jakąś mroczną, i taką mnie jeszcze w niebieskich włosach. Tak miałam kiedyś niebieskie włosy. Koniec przerwy reklamowej. Chciałabym pójść gdzieś, gdzie można zjeść, bo nasza Zojka już trochę potrzebuje zjeść. A tutaj wygląd. Uuu, zrób selfie w lustrze. Wow, robię selfie w lustrze. Co się stało z tym telefonem? Tu jest plac zabaw. Możesz się bawić? Ptaszki tu są. Eee, Okej. A i te ptaki nie wyglądają dobrze. O, gościu. Wystraszył mnie. Chciałabym coś więcej pozwiedzać. Jest tutaj coś jeszcze? O, tutaj jest siłownia taka powietrzna. Jaka słodka altanka, ej! I tutaj tak grilla na środku można by rozłożyć. Jak super! A nie mogę tu wejść? Dlaczego? Piknik i kosz na śmieci, a nie można w śmieciach grzebać. No jak to? Gdzie ta moja Zojka? Dlaczego ona tak wolno chodzi? Ona torebkę niesie! A ja też chcę taką torebkę. Jak mieć taką torebkę? W domu rodziny Smith jest za mało łóżek. Nie wszyscy członkowie... Ale ona ma nie mieć łóżka. Dajcie spokój. Po co mi łóżko? Ja, ona na czerwonym stoi. Jak mi tego zawsze brakowało w Simsach. Ale to super! Jak ładnie, ej. Park centralny. Skwer. E, tutaj harmonogram, idź. Idziemy do parku. Sofia Martin. Drwi, skomplementuj. Sofia Martin czymś się zajmuje. Staniem na światłach. Wow, tu jakieś króliczki i w ogóle można sobie tutaj zdjęcie zrobić. Dobrze, gdzie, skąd wziąć jedzenie? Chciałabym bardzo upolować jedzenie. Takie najlepiej za darmo. Roślina, powąchaj. Możesz ją zjeść? Chcę badać cele podróży. A ja bym chciała zbadać jakąś restaurację. O! Tutaj coś, coś jest. A on w masce chodzi. Myślałam, że mu się twarz nie doczytała. Ej, możesz mi kupić jedzenie? Powiedz, że nawet mały uczynek sprawia, że świat jest lepszy, tak? Powiedz jej, żeby ci kupiła jedzenie, to będzie jej dobry uczynek. Ktoś tu gra na gitarze. O, zostań, zostań tu. Weź go słuchaj. Zagraj jako ten Zoj? Ja mogę nim grać? Pójdziemy sobie, zobaczymy mapę. Zobaczymy, czy jest tutaj jakaś restauracja, gdzie moglibyśmy pójść. To powiedzmy, że pójdziemy do delikatesów. Jedzenie i napoje, miejsce pracy. Zaraz, o tutaj są jakieś automaty. Czy ty możesz je zaatakować na przykład? Poszukaj upuszczonych monet, tak! Działanie karmiczne, wyraź frustrację. O, znalazła coś? Nie, chyba nie. To niby coś schowała do kieszeni. Jak kopie. Wow, zepsuła. Czemu tutaj tak dziwnie świeci? Czy to jest normalne? Nie wygląda, jakby to było normalne. O, jakieś stoisko z jedzeniem. Tylko że nikt tego nie obsługuje. A tutaj w ogóle jakiś ryneczek jest. Z tego co widzę. Czy to jest bitwa raperów? Tylko najgorsze jest to, że ja nadal nie znalazłam tutaj żadnego jedzenia. Szukam restauracji z tego względu, że może ktoś zostawi swoje jedzenie, talerz z jedzeniem i będę mogła je ukraść. Ja widzę tutaj takie rozwiązanie tego problemu. O, tu są automaty z zabawkami. Kurczaki! Tu jest coś. Czy to jest restauracja? Czy ja tutaj mogę coś zjeść? Halo, czy ja mogę tutaj coś zjeść? O nie, ona jest bardzo głodna, żeby... Dlaczego ty kupiłaś sobie picie? Czy to ktoś tutaj przyjdzie, żeby kupić ci jedzenie? <gasps> Jaki wielki kot na ścianie! O nie, no ja wiem, że jesteś bardzo głodna, no. Jeszcze ty mi umrzesz.
Tu za chwilę, no nie. Możesz ją zastraszyć, żeby ci dała jedzenie za darmo? Dlaczego tutaj jest tak mało ludzi? Pij. O, może ci się głód poprawi. A tutaj może jest coś za darmo? Zamów z menu posiłków. dziesięć, sześć, nie, nie ma nic. Chcę się z tobą przyjaźnić? Zostaw mnie. Kup mi jedzenie, jestem taka głodna. Zapytaj, czy lubi miętową czekoladę, bo ja bardzo. O, tutaj jak ładnie zamiata. W sensie, że półki też muszą być bardzo dobrze wyczyszczone. A możesz sobie sama zrobić kawę? Chyba nie. Mam w ogóle wrażenie, że te Zojki mają bardzo podobne głosy jak w Sims cztery. W czwórce są właśnie podobne te głosy damskie. Szczerze wam powiem, że inzoi sobie średnio co radzi, z tego co widzę, jeśli chodzi o utrzymywanie biedaków. W sensie, no jest to ta opieka, opieka, pomoc społeczna dwa tysiące, ale... Ale no nie, to jednak nie o to tutaj chodzi, żeby dostawać pieniądze znikąd. Napij się wody. O, a może woda ci podrośnie ten głód. W sumie tamten napój jej podniósł. Tak, podnosi jej. Dobra, czyli jednak wodą da się tutaj najeść. Ej, a zobaczymy, jak wygląda tutaj śmierć z głodu? Jestem ciekawa w sumie. Jeszcze nie wiedziałam, jak tutaj wygląda śmierć. Szukaj porozrzucanych monet. Ciekawe, że nie przy wszystkich automatach da się to zrobić. Albo może to od czasu zależy? Nie mam pojęcia w sumie. A, znalazła pięćdziesiąt miałów. No nie, no i się najadła, jak ja tutaj chciałam śmierć oglądać. Ej, bo tutaj też to, to też działa, że można sobie kliknąć i normalnie idzie sobie coś zjeść. Ciekawe. O, gitara tu jest, możesz ukraść? Nie można ukraść gitary. A śpiewać też się nie da przy mikrofonie. No jak to? Wierzę, że kiedyś będzie się dało. Wiesz co, Zojku moja, idź do domu. Ja bym bardzo chciała zobaczyć śmierć z głodu. Czy tutaj nie ma przycisku, żeby po prostu pójść do domu? A jak kliknę tryb budowania? Jest! Ale czy to mnie znowu nie wywali? Wywali mnie. Zgubiłam się. O, jest! Znalazłam! A ta fontanna to w ogóle nie ma wody w sobie. Tym się różni sen od energii. Ja myślałam, że to jest to samo. W ogóle takim jednym przyciskiem można zmienić, wyłączyć autonomię. I teraz nagle takie wolno spada ten głód. A czy jak się przebiegnie gdzieś na koniec świata, to jej szybciej spadnie? Co to za krzesło dziwne sobie tutaj przy ulicy stoi? Oho, już jest bardzo głodna. Super. A może iść do domu? Po prostu trzeba na chodnik kliknąć. Znalazła coś. Muszelkę? Serio? Ej, w ogóle cały pasek jej już spadł. I co, umierasz? No dawaj, bo jestem ciekawa, jak to wygląda. O nie, jak ona już chodzi, biedna. Szkoda mi się jej robi. Jeju, jaka biedna. I ludzie chodzą wokół niej, nikt się nie interesuje, że ona biedna z głodu umiera. No ona długo jeszcze tak będzie żyła? I nagle chce spojrzeć na smartfona. Ona chce znać czas swojej śmierci. Gdzie ty idziesz? Każę jej pobiegać trochę. Niech się zmęczy. Ale rozgrywka wydaje się być Całkiem fajna. Jeszcze oczywiście trzeba się nauczyć trochę pewnych schematów i rzeczy. Jeszcze tutaj nie byłam w pracy, będę chciała na pewno zobaczyć, jak to się dzieje. I w ogóle będę chciała na pewno zrobić serię z tej gry. Jeszcze nie wiem, czy z tą samą simką, czy, czy z inną, skoro tą chcę, żeby ona umarła. Ale nie wiem, wiecie co, ja myślę, że nie zapiszę i tak tej gry, <laughs> bo mi jej szkoda. Jeśli chcecie serię z tej gry, to powiedzcie, czy chcecie zobaczyć dalej losy tej simki, czy mam jakąś inną stworzyć, bo w sumie mi to tak w sumie obojętne. Podoba mi się to tworzenie postaci, ale też bardzo mi się podoba ta simka i nie wiem, co robić. No umieraj w końcu! Może jak ma autonomię wyłączoną, to ona nie chce umrzeć. Ile można biegać głodnym? To jest niemożliwe! Na skraju wygłodzenia! Taylor Smith cierpi wielki głód. Jeśli minie dwanaście godzin bez jedzenia, może umrzeć. Podziel się jedzeniem, aby zapobiec tragedii. Zostało jej dwanaście godzin. Ej, nie wiem, o której godzinie się pojawiło tamto powiadomienie, ale myślę, że już minęło więcej niż dwanaście godzin, a ona nadal nie umiera. Nie wiem, co to za pancerna Zojka. Umiera, tylko nagle się ciemno zrobiło. No nie! Proszę mi zrobić jasno! Nie! Akurat umarła i się zrobiło ciemno, nie było tego widać. Nie wierzę! Taylor Smith opuszcza ten świat, przyczyną było niedożywienie. Taylor Smith dociera do kresu swojego życia przez niedożywienie spowodowane długotrwałym, skrajnym głodem. Życie tego Zoe było niezwykle bogate. Dzięki umiejętności dostrzegania radości w najprostszych rzeczach. Choć żal się rozstać, nie poddawajmy się rozpaczy. Śmierć jest bowiem ważną lekcją, która przypomina nam o prawdziwym sensie życia. Czuwajmy nad jego duszą w dalszej podróży. Cofnij się w czasie, kontynuuj menu główne. Eee, nie, bo ona pewnie zniknie teraz ze świata. A cofnę się w czasie, co to? Aha, auto save. Nie, to wiecie co? Cofnę się do samego początku. Ale to by było już na tyle w tym odcinku, drodzy kochani. Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie mi, czy widzieliście w ogóle już Śmierci w Zoi, bo to jest dosyć ciekawe. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym, prawdopodobnie już w pierwszym odcinku serii, o ile nie wymyślę czegoś po drodze. Pa, pa!